Dzień dobry, witam Was na kanale Van Navigator. Znowu relacja z targów Caravans Salon 2023. Jestem na stoisku gościem u Agnieszki, dywaniki szyte na miarę.
Na miarę Autovip.
Dokładnie tak. Agnieszka, opowiesz mi zaraz o tych dywanikach, ale jest taka rzecz, o której chciałem Ci wspomnieć, jak zacząłem kręcić ten materiał filmowy i przerwałem. Mianowicie, bardzo wiele osób buduje sobie własne kampery, czy tam kamperwany, demontuje podwójne siedzenia, montuje pojedyncze, no i ta wykładzina, która tam była, już nie pasuje. A rozumiem, że do Was można sobie podjechać i zrobić taki nowy dywanik na miarę. Zgadza się?
Dokładnie tak. A czy niezależnie, czy jest zbudowany camper van od początku, czy to jest standardowa produkcja, za każdym razem trzeba do nas przyjechać.
No. Jakoś musiałem zacząć. Zgadza się.
Mąż Rafał ściąga wzór, mamy specjalny skaner 3D, on nim ściąga, później digitalizuje i na maszynie CNC wycinam.
Mhm. Czyli, przepraszam, to co, wchodzicie do kampera, czymś tam z urządzeniem i skanujecie podłogę.
Dlaczego za każdym... Dokładnie tak.
I musi być umyta oczywiście przed wejściem.
A czy my sobie posprzątamy, to nie ma żadnego problemu oczywiście.
<laughs> Żartuję. Z czego robicie te dywaniki? Mogę na to w ogóle wejść?
Tak, proszę, zapraszam, możemy się nawet położyć.
Mhm. Nie no, już...
<laughs> Jest miękko i przyjemnie, więc nie ma z tym problemu.
No. Jest...
To są wykładziny motoryzacyjne, one są podgumowane.
Właśnie tak dotknąłem, bardzo fajne, no.
Dzięki temu są sztywne przede wszystkim i tym się różnią z wykładzinami, które możemy gdzieś tam sobie kupić.
Tak. Mhm.
Dzięki temu, że robimy dopasowane dywaniki do milimetra, one też się nie przesuwają.
A jak z kolorystyką? Tylko ten kolor?
Kolorystykę mamy 4 kolory do wyboru.
Mhm.
Mamy do wyboru dwie szarości, kolor czarny i taki cafe latte, taki ciemniejszy beżowy.
Już. Czarny. Fajny. Podoba mi się bardzo. A dobrze, dzisiaj miałem taki przypadek. Mianowicie wyszedłem z kampera i wylądowałem prosto no, na takim prezencie od psa, który mi zostawił w nocy. I jak w to wejdę, wyszoruję sobie elegancko, bo to jest takie, chodzi mi o to, jak to się brudzi i czyści.
Spokojnie. Nie ma z tym problemu. Nawet mamy tutaj taki przykładowy dywanik, gdzie...
A, super. A to, jej, to szkoda, że ja nie przyszedłem od razu tutaj z tym moim butem.
<laughs> Dokładnie, mamy barszczyk wylany, kawę i tutaj taki przerobiony olej silnikowy.
Mhm. O, to jest bardzo dobre. To jest dobre, olej silnikowy.
Dokładnie. Olej silnikowy zszedł przy użyciu benzyny ekstrakcyjnej.
Mhm.
Wystarczy po prostu na szmatkę wytrzeć.
Tutaj ta plama i ta plama też zejdzie, ale dodatkowo powinno być wyprana jakimś środkiem piorącym, typu oksy, wanisz, dokładnie, ewentualnie no, odkurzacz piorący.
Mhm. Ale wszystko ręczne szorowanie.
Natomiast no, na pewno nie można tego kercherem.
Właśnie chciałem zadać to pytanie.
Nie, nie wolno. Po prostu niszczy się wykładzina, po prostu jest za duże ciśnienie, po prostu to się mimo wszystko rozchodzi.
Mhm.
To jest podgumowane, natomiast już samo to włosie jest po prostu bardzo mocno zniszczone. Nie przyjmuje koloru wykładzina, bo jest to poliamid, czyli no, tworzywo sztuczne, które nie przyjmuje w żaden sposób koloru.
Mhm. Rozumiem. Natomiast uwaga na papierosy, żeby nie rzucać.
Tak, to znaczy w związku z tym, że to są wykładziny motoryzacyjne, jakieś podstawowe te klasyfikacje palności muszą mieć.
Mhm.
No natomiast jeśli spadnie papieros, nawet niedopałek, no troszeczkę przypali, to nie ma siły.
Tak. Tak, no bo to jest tworzywo sztuczne. To nie ma, to każda wykładzina.
Dokładnie.
To nie to, że tylko ta, ja tak sobie zażartowałem, ale kiedyś trochę pracowałem w tej branży zajmującej się właśnie czyszczeniem pojazdów, odnawianiem tego typu historiami, właśnie przygotowywaniem używanych pojazdów do ponownej sprzedaży. I właśnie tam walczyliśmy z wypalonymi włosami w wykładzinach po upuszczonych petach.
Znaczy plus jest taki, że jeśli ściągamy dany wzór, samochód danego klienta, my zazwyczaj sobie zapisujemy, jaki to jest model, czy kogo i w momencie, kiedy coś takiego by się wydarzyło nawet, że właśnie by się przypalił czy coś takiego, jesteśmy w stanie odzyskać ten jeden dywanik, że nie będzie trzeba później jeszcze raz do nas przyjeżdżać i jeszcze raz ściągać do swojego samochodu.
Mhm. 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 A jak wygląda kwestia, no nie, w samochodach o wpływie światła słonecznego nie będziemy nawet dyskutowali. Generalnie rzecz biorąc, rozumiem, że to koloru nie zmienia z czasem, czy zmienia trochę?
Nie, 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 nie.
A powiedz mi teraz tak, na taką, obojętnie jaką szoferkę w campervanie, ile taki zestaw będzie? Może wstajmy, co? Ile taki mniej więcej zestaw kosztuje na samą szoferkę, powiedzmy?
Rzadko robimy samą szoferkę.
Od razu całość?
Raczej tak. Dlatego, że zwróć uwagę, że dywaniki kierowcy mają tutaj ten język i on wpływa później na rozkład maszynowy. On produkuje bardzo dużo odpadu, że tak naprawdę my mamy rolkę dwumetrową, na której musimy to rozłożyć, więc
Mhm. No tak. Mhm.
przez ten język robi się bardzo dużo materiału.
Tak, tak. Znaczy, to jest akurat część pasażera, tamta jest kierowcy, nie?
Tak, tak, ale tutaj chodzi o ten
No wiem.
Są dość duże odpadki.
Ten element, dokładnie. Więc dlatego jak robimy całość, jesteśmy w stanie odpowiednio to rozplanować na wykładzinie i wchodzi ekonomika, dokładnie.
Mhm. No tak, ekonomika zużycia. Mhm.
Dlatego zazwyczaj klienci jak dzwonią po sam przód, to niestety cena ich bardzo mocno zniechęca.
Mhm.
Natomiast jeśli biorą z całością, to już wychodzi zupełnie inaczej.
To już jest lepiej.
Dokładnie tak.
Wiesz co, bardzo fajna sprawa, a macie też, znaczy nie, no wy to zrobicie wszystko, kurczę, bo myślę o stopniu wejściowym. W crafterach są stopnie wejściowe.
Znaczy tutaj są stopnie wejściowe, które, bo to jest w ogóle układ naszego kampera.
Aha, widzę już.
<laughs> Te dywaniki jakbyśmy teraz wzięli, możemy normalnie włożyć.
Rozumiem, ale to jest Ford.
To są stopnie właśnie wejściowe, które mamy do swojego kampera.
Ale jeżeli chcę to zamówić, to jednak powinienem podjechać.
Niestety tak.
Znaczy, zwłaszcza jak to jest kamper robiony już samodzielnie, to już w ogóle.
Dokładnie. Generalnie dlatego, bo jest problem z kamperami taki, że są składane ręcznie. Dopóki nie ma dywaników, nie widać, że jest centymetr różnicy, 1,5 centymetra.
Mhm. Oczywiście.
Ale jak już się włoży gotowe dywaniki, od razu to widać.
A gdzie macie swoją siedzibę?
Bo w Błoniu pod Warszawą.
No, dla mnie kawałek.
<laughs>
No, chyba że pojadę kiedyś w tamtym kierunku, w odwiedziny. Wiesz co, no bardzo, bardzo fajna sprawa. Zależało mi też na tym, żeby pokazać dziś, tym razem na targach właśnie te firmy, które robią akcesoria. Nie tylko kampery, nie tylko przyczepy kempingowe, ale to, co jest taką rzeczą bardziej bardzo, bardzo przyziemną.
Dodatkową.
Zaraz, bo tu gwiazda przyszła. O. W tym roku na targach też pieski można wpuszczać. W tamtym roku tego nie było.
Tak, to jest super sprawa akurat, przynajmniej dla zlotowiczów, bo raczej każdy przyjeżdża ze zwierzaczkiem, tak, a przynajmniej duża większość i to są członkowie rodziny.
No. No dużo osób. No.
I często jest przykro ich zostawić po prostu w kamperze.
Oczywiście. Agnieszka, dziękuję bardzo. W takim razie do następnego razu. Pozdrawiamy wszystkich widzów kanału Van Navigator.
Hej! <laughs>